Dzisiejszą rozmowę przeprowadziliśmy w Gompie Khordong w Darnkowie obok Kudowy Zdroju. Jest to główny ośrodek buddyzmu tybetańskiego w tradycji Nyingmapa w Polsce. Jeden z niewielu w całej Europie. Przyjeżdżają tu mistrzowie z całego świata. Przeprowadzane są kursy medytacyjne, a także praktyki religijne. Ośrodek również pełni rolę archiwizacyjną. Na swojej stronie internetowej tłumaczy i udostępnia buddyjskie teksty. My porozmawialiśmy dzisiaj ze Sławkiem, rezydentem w Gompie. Naszą rozmowę podzieliliśmy na dwie części. W pierwszej porozmawialiśmy o ośrodku, a w drugiej o buddyzmie per se.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Ja <laughs> jestem Stefania, to jest Sławek i jesteśmy w Gompie Khordong.
Ja również. Tak, to jest gompa, która powstała w latach 90., założona przez Chime Rigzina Rinpoche. W takim miejscu mało dostępnym. Na początku, jak miała ta gompa tu powstać, wiele osób mówiło, że jest niemożliwością w takim miejscu, żeby dowieźć tu materiały budowlane, bo widzicie, jaka droga tu jest. Natomiast ośrodek, jaki jest z zewnątrz, widzicie, być może umieścicie go też w swoim filmie. Został wybudowany dzięki pomocy sangowiczów i to pracy fizycznej, jak i środki to są zebrane przez sangę. Oczywiście były osoby, które dały więcej na ten ośrodek. Jest to ośrodek, który jest jednym z najznamienitszych, jeśli tak mogę powiedzieć, w Europie, z tego względu, że raz, że został wybudowany w tradycyjnym tybetańskim stylu, dwa, że malowidła w środku w gompie są wykonane przez artystów z Bhutanu. To są ręcznie malowane obrazy. W gompie musi być utrzymywana temperatura około 10 stopni, żeby w zimie te farby nie wyblakły, ponieważ są w pełni naturalne. Ale to, co jakby daje największą świetność temu ośrodkowi, to nauczyciele, wyjątkowi nauczyciele buddyzmu, mistrzowie, którzy tu przyjeżdżali. Chime Rigzin Rinpoche, który założył ten ośrodek, wybitna postać, o której wiele osób mogło powiedzieć dużo więcej ode mnie. Później następny mistrz to jest Takong Tsetrul Rinpoche, to jest ktoś taki w naszej linii buddyzmu jak Dalaj Lama, który jest znany.
Dalaj Lama jest głową jedną z czterech głównych szkół buddyzmu tybetańskiego, Gelugpy. Natomiast my należymy do najstarszej szkoły buddyzmu tybetańskiego, do Nyingmapy. I Taklung Tsetrul Rinpoche to był głową Nyingmapy, czyli kimś takim jak Dalaj Lama dla Gelugpy. No i to był mistrz, którego przez wiele lat wiele osób z całego świata zapraszało, żeby ich odwiedził, żeby przyjechał, żeby poprowadził u nich nauki, czy żeby poprowadził praktyki, czy żeby wprowadził w praktyki. I z tego co wiem, to on zawsze odmawiał. Nigdzie nie jeździł. Natomiast w pewnym momencie poprosili go ludzie z naszego ośrodka, żeby nas odwiedził i ku zaskoczeniu wszystkich on się zgodził. I to było tak, że on tu przyjeżdżał nie na 3 dni, na tydzień, tak jak czasami odwiedzają tacy mistrzowie, tylko on tu przyjeżdżał na 2, na 3 miesiące i dawał tu takie nauki, że jedna z takich też bardzo, bardzo wybitnych postaci w buddyzmie tybetańskim, Khandro Rinpoche, jak przyjechała tu pierwszy raz, to powiedziała, że przyjęła to zaproszenie mimo napiętego grafiku po to, żeby zobaczyć, co tu takiego jest w tym Darnkowie, że tu przyjeżdżał taki wybitny mistrz jak Taklung Tsetrul Rinpoche, który dał tu zresztą takie nauki, których nie dał nigdy nawet u siebie tam w klasztorze w Indiach. No, także to wszystko czyni to miejsce właśnie takim wybitnym. I też ci mistrzowie, właśnie między innymi Khandro Rinpoche, mówią, że czuć, że tu jest miejsce praktyki buddyjskiej, tak? Że to nie jest tylko ośrodek, tylko że przyjeżdżają tutaj ludzie. No, dzisiaj nas tutaj jest mało, natomiast w lecie tych ludzi jest więcej, zwłaszcza jak są kursy, to na kursy przyjeżdża sporo osób. Też jak są kursy, każdy może przyjechać i zobaczyć, czy go buddyzm interesuje.
A co sprawiło, że właśnie mistrz przyjechał właśnie tutaj?
Który? Ten Taklung Tsetrul Rinpoche.
Tak.
Myśmy się pytali jego asystentów i oni kładli rękę na sercu i mówili, że nie wiedzą. I to jest wielka tajemnica do dzisiaj dla wszystkich, dlaczego akurat do nas przyjechał. Nikt tego nie wie. Są różne domysły, każdy ma swoje, ale na ile one są prawdziwe, to ciężko powiedzieć. Natomiast w Indiach podobno, to też wiemy od tej wielkiej mistrzyni Khandro Rinpoche, że było powiedzenie, że jak chcesz dostać nauki od Taklunga Tsetrula Rinpoche, to musisz jechać do Polski.
<laughs> Kontakty tutaj z miejscową ludnością, to my też jesteśmy miejscowi, raczej tu ze wszystkimi żyjemy dobrze, czasami ktoś tam nam przyjeżdża traktorem skosić łąki, potem sobie wziąć tą trawę, także nie ma tu jakichś konfliktów, czy jesteśmy już tu tak długo, że wszyscy są przyzwyczajeni, także...
Czy działalność ośrodka polega na tym, że są organizowane właśnie kursy?
Tak. Główna działalność ośrodka polega na tym, no teraz ta sytuacja, która była, troszeczkę to rozbiła, ale na tym, że organizowane są kursy dla buddystów, właśnie różnych praktyk, czy są jakieś wykłady. I druga rzecz, no to jest takie miejsce do medytacji, że ludzie też tu przyjeżdżają praktykować, medytować, tak? Że przyjeżdżają tutaj, tu ta medytacja jest inna, jest taka mocniejsza, więc ludzie przyjeżdżają tutaj, żeby praktykować. Zapraszam na kursy, jak będą, jeśli ktoś jest zainteresowany buddyzmem, będzie taki kurs w lecie, najczęściej zaczyna się w czerwcu. To jest taki kurs <clears throat> ofiarowania lampek w intencji pokoju. Te lampki to są takie, tradycyjnie to były lampki wypełniane masłem. My je wypełniamy olejem, ale to jest tak, że są ręcznie robione knoty, wkłada się do takich mosiężnych lampek, potem podgrzewa się olej, zalewa się to olejem, te lampki się zapala, robimy praktykę do tego, później te lampki są czyszczone i znowu zapalane, aż zapalimy ich 100 tysięcy. Co roku zapalamy 100 tysięcy lampek. I można przyjechać na taki kurs. Te kursy są organizowane nawet jeśli nie ma takich wielkich mistrzów, bo ze względu na sytuację nie mogą przyjechać. Także można przyjechać, zobaczyć. Natomiast no, ja osobiście polecam właśnie gdzieś się wybrać, czy w Polsce, czy gdzieś, jeśli jest możliwość i ktoś jest zainteresowany, to najlepszy jest kontakt z takimi mistrzami, zobaczyć po prostu, jak to jest, co oni mają do powiedzenia. To jest taka często jakaś taka inna jakość, która na mnie też na początku i na wielu ludzi na początku działa tak, że się zastanawiamy, o co chodzi, że przy nich po prostu coś nas porusza w jakiś niesamowity sposób i zaczynamy się zastanawiać nad swoim życiem i czy dobrze żyjemy i żeby coś zmienić i potrafią tak głęboko oddziaływać w dobry sposób.
Gdzie szukać takich informacji?
Dzisiaj w internecie jest mnóstwo takich rzeczy, stron buddyjskich. Można też zajrzeć na naszą stronę. Na naszej stronie są informacje o kursach, jakie tutaj organizujemy, ale są też strony takie, które jakby informują o różnych innych kursach, innych ośrodków, czy nawet nie ośrodków, ale takich sang, które nie mają jakby swojego takiego miejsca, ale skupiają się wokół jakichś nauczycieli, czy zapraszają jakichś nauczycieli, żeby przyjechali, udzielili jakichś nauk, czy jakichś inicjacji do praktyk, tak? Żeby zacząć takie inicjacje do praktyk, no to już trzeba przyjąć schronienie buddyjskie, już jakby trzeba zostać buddystą, ale to nie jest tak, że trzeba od razu, tak? Można, no wiadomo, nikt nie deklaruje się w ciemno, tak? Są też takie nauki, które mówią o tym, żeby wręcz pomału sprawdzać to i przed decyzją przyjęcia schronienia dobrze wiedzieć, znaczy trzeba wręcz wiedzieć, co ja robię przyjmując schronienie buddyjskie i z czym to się wiąże, tak? Jest bardzo dużo też literatury, książek o buddyzmie. Czasem jak kogoś ma jakaś książka przyciągnąć, to go przyciągnie, trzeba temu zaufać, że to akurat ta książka, albo ktoś poleci, kogo nie wiem, przypadkiem wam poleci i powie ci, o, ta książka by cię zainteresowała.
A czy ty mógłbyś nam polecić jakieś książki związane z buddyzmem?
Jak to mówiłem, to się przestraszyłem i myślałem, że zaraz mnie zapytasz, jaką książkę. <laughs> Jest mnóstwo książek o buddyzmie. Jest jedna taka książka, która... Różne książki się mniej lub bardziej podobają, ale jest jedna taka książka, która i początkującym buddystom, i zaawansowanym zawsze się podoba. Nie wiem jak nie buddystom, ale to jest Płomień Chwały. To jest biografia takiego mistrza. I jeszcze no, nie spotkałem osoby, która by, buddysty, która by nie była, to jest opowieść tego mistrza, której by się ta książka nie podobała, natomiast nie wiem, czy byłaby dobra dla niebuddysty. Ja tę książkę czytałem już dosyć dawno temu i ja czasami tak zapamiętuję tylko na zasadzie, że mi się podobało, ale już nie pamiętam tej treści, co tam dokładnie było.
No, proponuję czytać też nagłówki. Czasem to jest tak, że ludzie przyciągają skrajnie różne tematy i te książki są różne, tak? Tak jak jest 84 tysiące nauk, to ci nauczyciele też mają różne charyzmy, jedni są łagodni, drudzy są bardziej dynamiczni i każdego co innego przyciąga, tak?
Bardzo dziękujemy za wysłuchanie pierwszej części naszej rozmowy. Za niedługo ukaże się jej dalszy ciąg, w którym dowiemy się między innymi, kim jest Budda i jakich narzędzi używają buddyści, by się nim stać. Serdecznie zapraszamy.